Szczęść Boże!
Witamy Was w kolejnym katolickim podsumowaniu tygodnia.
A w tym tygodniu w podsumowaniu. Uczniowie katolickiej szkoły zmuszeni do oddania pokłonu Allahowi,
Potworna profanacja w Polsce, kaplica zamknięta do czasu nabożeństwa wynagradzającego,
triumf tradycji nad grobem papieża Franciszka,
beatyfikacja polskiego księdza już wkrótce
akt najciemniejszego zła w kaplicy z Najświętszym Sakramentem,
oraz Leon XIV i wielka dezinformacja. Zapraszamy do wysłuchania podsumowania.
uczniowie katolickiej szkoły zmuszani do oddania pokłonu Allahowi. Włoska katolicka szkoła przedszkolna Santa Maria dalle Vittorie Ponte della Priula zorganizowała wycieczkę do meczetu w Suseganie, gdzie dzieci w wieku od 3 do 6 lat uczestniczyły w zajęciach prowadzonych przez imama. Dzieci zdjęły buty, nauczycielki założyły chusty, a następnie wszyscy weszli do sali modlitewnej, gdzie imam opowiedział o 5 filarach islamu i powiedział, jak wygląda modlitwa muzułmańska. Dzieci próbowały naśladować gesty modlitewne, w tym klękanie i skłony w kierunku Mekki. Wydarzenie to wywołało kontrowersje wśród opinii publicznej i polityków. Wicepremier Matteo Salvini skrytykował wizytę, określając ją jako przykład cichej islamizacji włoskich szkół. Dyrektor szkoły Stefania Bazzo broniła jednak wizyty, mówiąc: chcieliśmy pokazać im miejsce, w którym modlą się niektórzy ich muzułmańscy koledzy z klasy, aby wszyscy czuli się jak w domu. Podkreśliła przy tym, że około 25% uczniów szkoły pochodzi z rodzin muzułmańskich.
Potworna profanacja w Polsce. Kaplica zamknięta do czasu nabożeństwa wynagradzającego. W ostatnim czasie w Polsce miały miejsce kolejne profanacje obiektów religijnych, w tym jedna szczególnie niebezpieczna. W nocy z 23 kwietnia 2025 w Swoszowej w powiecie tarnowskim dwóch mieszkańców ujęło na gorącym uczynku mężczyznę dewastującego zabytkową kapliczkę. Sprawca, mieszkaniec powiatu tarnowskiego, został przekazany policji. W wyniku dalszych ustaleń potwierdzono, że uszkodzone zostały dwie kapliczki. Straty oszacowano na około 100 tysięcy złotych. Policja podkreśliła, że zdecydowana reakcja obywateli miała kluczowe znaczenie dla szybkiego zatrzymania sprawcy. Z kolei w Mielcu w nocy z 30 kwietnia na 1 maja doszło do włamania i profanacji kaplicy pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki. Jak podaje portal niedziela.pl, zniszczony został krzyż ołtarzowy, który sprawcy porzucili przed wejściem kaplicy. Ukradziono m.in. pozłacaną monstrancję, mosiężny gong, paramenty liturgiczne oraz mszał. Na posadzce rozlano dużą ilość oleju do świec, co może świadczyć o próbie podpalenia. W oświadczeniu parafii napisano: prośmy Boga o zmiłowanie się nad sprawcami tego haniebnego czynu, a dla nas o gorliwość serc i większą troskę o sprawy Boże w naszym życiu prywatnym i publicznym.
Ksiądz Waldemar Ciosek, proboszcz parafii, podkreślił, cytuję: „Nie mamy wątpliwości, że było to świadome działanie wymierzone przeciwko Bogu i wspólnocie ludzi wierzących. Koniec cytatu. Policja zatrzymała dwóch mieszkańców w wieku 27 i 44 lat, którzy usłyszeli zarzuty włamania, kradzieży i obrazy uczuć religijnych. Sąd zastosował wobec nich tymczasowy areszt na 2 miesiące. Kaplica pozostaje zamknięta do czasu nabożeństwa ekspiacyjnego planowanego na 13 maja.
Triumf tradycji nad grobem papieża Franciszka. Jak poinformował portal LifeSite News, w czwartek 8 maja 2025 roku w rzymskiej bazylice Santa Maria Maggiore, w zaledwie 2 tygodnie po pogrzebie Franciszka, który zgodnie ze swoim życzeniem został tam pochowany, odprawiono tradycyjną mszę łacińską. Oświetlony punkt w tle, który widać na nagraniu, to właśnie grób papieża. Msza została odprawiona przez kapłana z Instytutu Chrystusa Króla. Obecność mszy trydenckiej w tej bazylice była znaczącym wydarzeniem, ponieważ podczas pontyfikatu papieża Franciszka tradycyjna liturgia była tam zakazana. Redaktor naczelny portalu, który uczestniczył w liturgii, określił wydarzenie jako bardzo wyjątkowe i zauważył, że to zabawne, bo papież Franciszek właśnie tu został pochowany. Wyraził przekonanie, że Bóg ma poczucie humoru, skoro tak szybko po pogrzebie papieża, który ograniczył tradycyjną liturgię, msza trydencka została odprawiona w jego miejscu spoczynku. Miejmy nadzieję, że ten jakże symboliczny obraz jest zapowiedzią nadchodzących dobrych zmian w Kościele. Być może to znak, że w przyszłości, za nowego papieża, godne celebrowanie liturgii znów odzyska należne miejsce, a może nawet, kto wie, msza trydencka, którą w tym momencie bez wątpienia docenia już również świętej pamięci papież Franciszek, zostanie na nowo uwolniona.
Beatyfikacja polskiego księdza już wkrótce. Watykańska Dykasteria Spraw Kanonizacyjnych potwierdziła, że beatyfikacja czcigodnego sługi Bożego księdza Stanisława Kostki Streicha odbędzie się w sobotę 24 maja 2025 roku na placu przed Katedrą Poznańską. Liturgii będzie przewodniczył kardynał Marcello Semeraro, prefekt Dykasterii Spraw Kanonizacyjnych. Ksiądz Stanisław Streich, urodzony w 1902 roku w Bydgoszczy, został zamordowany w 1938 roku podczas mszy świętej dla dzieci w kościele parafialnym w Luboniu koło Poznania przez aktywistę komunistycznego.
Akt najciemniejszego zła w kaplicy z Najświętszym Sakramentem. Jak podał portal Catholic News Agency, w dniu 6 maja 2025 roku w kaplicy przy parafii świętej Teresy z Kalkuty, Mahanoy City, Pensylwania, doszło do wielkiej i niebezpiecznej profanacji. Ojciec Kevin Gallagher, proboszcz parafii świętej Teresy z Kalkuty, powiedział, że tego dnia mężczyzna przyszedł do kaplicy parafialnej około godziny 21. Podłożył ładunek wybuchowy na ołtarzu, podpalił go, a następnie wybiegł. Urządzenie eksplodowało, uszkadzając monstrancję, ołtarz, sufit i kilka witraży.
Sprawca, 32-letni Kyle Kuczyński, został zatrzymany przez policję i osadzony w areszcie. Ksiądz stwierdził, że nie wie, co mogło być motywacją Kuczyńskiego do takiego działania. Dodał jednak, że przedtem podejrzany odwiedził kaplicę i niepokoił przebywające tam wówczas zakonnice. Biskup diecezji Allentown, Alfred Schlert, potępił ten czyn, mówiąc: Wiara w rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa w Najświętszej Eucharystii jest centralnym punktem wiary katolickiej. Użycie ładunku wybuchowego w celu zniszczenia Najświętszego Sakramentu jest aktem najciemniejszego zła. Koniec cytatu. Wyraził wdzięczność, że nikt nie ucierpiał oraz nadzieję, że sprawca otrzyma potrzebną pomoc i zostanie pociągnięty do odpowiedzialności.
Leon XIV i wielka dezinformacja. Po tym, jak Robert Prevost został wybrany papieżem, rozpoczęła się medialna walka nie tyle o jego względy, co o ideologiczne zawłaszczenie sobie jego osoby. Środowiska, tak zwane katolicko-liberalne, usiłują już tworzyć narrację wokół Leona XIV, jakoby był on z całą pewnością papieżem sprzyjającym tendencjom modernistycznym w podobnym stopniu jak papież Franciszek. Zdążyliśmy już usłyszeć z ust arcybiskupa Galbasa, że, cytuję, będzie to pontyfikat kontynuacji po Franciszku, aczkolwiek na pewno w nowym stylu. Andrea Riccardi z kolei, założyciel jednej ze wspólnot katolickich, w wywiadzie dla Corriere della Sera stwierdził, że nowy papież będzie umiał realizować ideę Franciszka. Redaktor naczelny La Croix nazwał Leona XIV papieżem dla Kościoła i dla świata w zgodzie z linią Franciszka. Jeden z czołowych przedstawicieli modernistycznej niemieckiej drogi synodalnej, profesor Thomas Syding, stwierdził, że fakt, że nowy papież znakomicie zna drogę synodalną w Niemczech, sprawia, że jest to dla nas najlepszy z możliwych punkt wyjścia do dalszego kroczenia tą drogą. Kuzynka Franciszka zdążyła już wyrazić nadzieję, że nowy papież pójdzie jego drogą, a najdalej w swoich refleksjach poszedł kardynał Montenegro, który stwierdził, że kontynuacja pontyfikatu Franciszka jest obowiązkowym kierunkiem. Także według luksemburskiego modernisty kardynała Jean-Claude'a Hollericha będzie to pontyfikat kontynuacji magisterium papieża Franciszka. To wszystko jest rzecz jasna sprawna medialna zagrywka, która ma zapewnić faktyczną kontynuację działań w duchu poprzedniego papieża, choćby poprzez wywieranie presji na nowej głowie Kościoła. Tymczasem, póki co, nowy papież dał nam się poznać jako znacznie bardziej umiarkowany i katolicki, niż te środowiska chciałyby go widzieć. W zupełnie innym duchu wypowiedzieli się zatem konserwatywni duchowni. Arcybiskup Marek Jędraszewski powiedział: jestem całkowicie przekonany, że nowy papież Leon XIV z całą świadomością przyjął to imię, zdając sobie sprawę z rozchwiania doktrynalnego, zachwiania poczucia tego, czym jest prawda, z tego powszechnego zwątpienia w prawdę. Z kolei ojciec Rafał Ściborowski, opat archiopactwa cystersów w Jędrzejowie, powiedział, że imię Leon, które przybrał nowy papież, zobowiązuje i wskazuje na kontynuację Kościoła wiernego tradycji i duchowi zakonnemu oraz czci dla Eucharystii. Podkreślił też, że cześć dla tradycji wyraża również pełny strój pontyfikalny, w którym ukazał się nowy papież.
Kardynałowie Raymond Leo Burke i Robert Sarah przekazali nowemu papieżowi serdeczne życzenia powitalne i poprosili wiernych o gorliwą modlitwę w jego intencji. A biskup Joseph Strickland powierzył Ojca Świętego prowadzeniu Ducha Świętego i opiece Najświętszej Maryi Panny, modląc się, aby wiernie strzegł depozytu wiary i utwierdzał swoich braci w prawdzie. Ostatecznie to, jaki naprawdę będzie pontyfikat papieża Leona XIV, dopiero się okaże, bo choć środowiska liberalno-modernistyczne szybko rozpoczęły medialną ofensywę mającą na celu narzucenie narracji o kontynuacji Franciszka, fakty wskazują, że przy zachowaniu roztropnej cierpliwości mamy prawo mieć nadzieję, że to, co zadziało się w ostatnich latach w Kościele, papież Leon zepnie w ramy katolickiej ortodoksji. Tę nadzieję wzmacnia również ojciec Jorge Milan Cotrina, rektor katedry w Chiclayo i przez 8 lat domownik obecnego papieża Leona XIV. Jak podał portal Rorate Caeli, Cotrina w udzielonym niedawno wywiadzie, pytany natarczywie o sprawy środowisk tęczowych, stwierdził stanowczo: Leon XIV, cytuję, bardzo dobrze zna nauczanie Chrystusa. Nigdy nie słyszałem od niego ani jednego zdania popierającego te nowinki. Przeciwnie, zawsze starał się ukazywać rzeczy w świetle prawdy. Ojciec Cotrina podkreślił również, że papież Leon XIV nie odrzuca nikogo. Gotów jest przyjąć każdego z problemem, także osoby homoseksualne, ale zawsze z myślą, by, cytuję, pomóc im wyjść z grzechu, jak naucza Ewangelia. W wywiadzie wprost nazwano akty homoseksualne grzechem ciężkim, co wzbudziło widoczne niezadowolenie dziennikarza.
Jeżeli doceniasz naszą pracę, zachęcamy do wspierania nas poprzez portal Patronite lub poprzez portal Tipeee. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. Zachęcamy również do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę i do następnego odcinka. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!